Dom Pomocy Społecznej Złota Jesień w Czechowicach-Dziedzicach jest to dom dla osób w wieku podeszłym. Jest domem przeznaczonym zarówno dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Jesteśmy domem kameralnym przeznaczonym dla 30 osób. Pokoje w domu są jednoosobowe, dwuosobowe. Każdy pokój jest wyposażony w łazienkę, w natrysk. Każdy pokój ma wyjście na balkon. Dom jest wyposażony w kaplicę, w salkę rehabilitacyjną. Mamy pracownię do terapii zajęciowej. W domu są zatrudnione pielęgniarki i opiekunki. Na każdym dyżurze jest pielęgniarka. Współpracujemy z przychodnią lekarza rodzinnego. Lekarz rodzinny przychodzi do naszych mieszkańców tutaj na terenie domu. Na dzień dzisiejszy w Domu Pomocy Społecznej Złota Jesień mamy jeszcze kilka miejsc wolnych, także serdecznie zapraszamy i oczekujemy na nowych mieszkańców.